An elegant weapon for a more civilized.
Choć ostatnio relacje Azize i Oguza nie były najlepsze, to w pięćset dziesiątym odcinku Więźnia miłości wreszcie zrozumieją, że coś do siebie czują.
Sprawdź, co się wydarzy w pięciuset dziesięciu odcinku serialu Więzień miłości.
Ali Çağan Alp Önder zachorował na zapalenie płuc, a Oguz Cenk Torun, mimo że był zły na Azize, Deniz Özlem Durmaz, to zajął się chłopcem.
Tymczasem Zeliha Özge Yağız dowiedziała się, że jej matka ma spore długi i była załamana.
W pięćset dziesiątym odcinku serialu Więzień miłości następuje przełom w relacji Oguza i Azize, uświadamiają sobie, że coś do siebie czują.
Tymczasem Elmas trafia do aresztu za niespłacone długi.
Szybko jednak wychodzi na wolność, bo Vakkas ją wykupuje. Liczy na to, że dzięki temu poślubi Zelihę.
Yildiz, Dünyi Aydoğdu i Kylycz, Gökberk Demirci nie potrafią pogodzić się z rozwijającą się relacją Azize i Oguza, więc znowu razem knują.
Tym razem zastanawiają się, jak wykurzyć Azize z rezydencji.
Więzień miłości odcinek pięćset dziesięć w piątek, dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa, sprawdź program T V.